Dzień dobry, to jest program AkcentWschodni przygotowany przez telewizję Biełsat dla widzów T V P Info. Ja nazywam się Michał Kacewicz.
A ja Ihor Kulej. W naszym programie pokazujemy Państwu najważniejsze wydarzenia dotyczące krajów na wschód od Polski.
Zadamy również pytania ekspertom i uczestnikom wydarzeń.
I za chwilę przedstawimy dzisiejsze tematy.
Czy Łukaszenka stanie przed Międzynarodowym Trybunałem w Hadze? Litwa złożyła pozew przeciwko reżimowi w Mińsku za masowe deportacje Białorusinów i za ściganie ich na terytorium Unii Europejskiej.
Mniej pieniędzy na ludzi, więcej na zbrojenia. Kreml drastycznie zwiększa wydatki na wojnę.
Pokażemy Wam również wzruszającą historię ukraińskiego ojca, który szuka swojego zaginionego na froncie syna.
A zacznijmy od najważniejszego tematu tego tygodnia. Litwa niespodziewanie złożyła pozew do Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze przeciwko reżimowi w Mińsku. W poniedziałek i wtorek byłem w Niderlandach. Ciekawie, że cała ta sprawa była przygotowana w absolutnej tajemnicy, a pierwsze działanie Litwa podjęła jeszcze dwa lata temu.
Wydawało się, że Łukaszenka już dawno powinien stanąć przed Trybunałem za represję na Białorusi. Tymczasem wniosek złożono w zupełnie, na zupełnie innej podstawie. Deportacja Białorusinów, która przez prawników została zinterpretowana jako wypychanie, wyrzucanie ludzi z kraju, to mi przypomina trochę historię Ala Capone, prawda? On poszedł siedzieć za podatki, a nie za swoje przestępstwa i zbrodnie.
No tak, ale ta sprawa ma dużą skalę. O N Z szacuje, że po dwudziestym roku Białoruś opuściło co najmniej trzy i pół procent ludności. Właśnie jedną z takich historii chcemy wam pokazać.
A zaraz potem porozmawiamy z kimś, kto był bardzo blisko zaangażowany w sprawę przygotowania pozwu przeciwko reżimowi Łukaszenki.
Białorusinka Anna Kanawalowa uciekła z Białorusi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wraz z wnukami, kiedy ich rodzice zostali zatrzymani przez siły bezpieczeństwa Łukaszenki.
To jeden z setek tysięcy przypadków Białorusinów, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swojego kraju i nie mogą tam wrócić.
Anna Kanawalowa wraz z dwójką jej wnuków musiała uciekać z Białorusi. Oboje rodzice, Wani i Nasti, zostali skazani na pięć i pół roku więzienia każdy. Córka Anny, Antonina, była powierniczką Swietłany Cichanouskiej podczas kampanii prezydenckiej w dwa tysiące dwudziestym roku. Reżim Łukaszenki oskarżył ją i jej męża Siarhieja o planowanie zamieszek.
Как все случилось?
Kiedy to wszystko się wydarzyło, szliśmy nocą przez granicę. Wania po prostu zapytał mnie: babciu, czy nasza mama jest w więzieniu? Pamiętam ten moment. To pytanie było jak strzał. Musiałam mu szybko coś wytłumaczyć i nic nie przychodziło mi do głowy, więc powiedziałam prawdę. Nigdy tego nie żałowałam.
Anna wyjechała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W tym czasie jej córka i zięć przebywali już w areszcie, a kobieta chciała, aby siły bezpieczeństwa Łukaszenki nie mogły szantażować Antoniny zagrożeniem dla dzieci, co jest powszechną praktyką na Białorusi.
Marzę o tym, żeby mama i tata wrócili.
Teraz Anna mieszka w Warszawie z wnukami, a jej mąż pozostał na Białorusi, aby pomagać uwięzionej córce i jej mężowi. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Anna objęła w Polsce opiekę nad dwoma kolejnymi chłopcami z Białorusi, kiedy ze względu na złą sytuację socjalną rodziny te dzieci trafiły do polskiego sierocińca.
Mam nadzieję, że zaczną w jakikolwiek sposób uwalniać naszych więźniów politycznych. Umieszczanie w takich warunkach dobrych, niewinnych ludzi, którzy nie myśleli o żadnym więzieniu, to tortura. Ludzie są tam bici i okaleczani. Moja córka przeszła przez Akrescina i Waładarkę. Jeśli w Akrescina jesteś pod presją fizyczną, to na Waładarce i na kolonii również niszczą człowieka psychicznie. To bardzo trudne.
Już w Polsce Anna Kanawaława stworzyła markę wyrobów z koziego futra Babula, które wykonuje własnoręcznie. Anna utrzymuje kontakt listowny z córką, która obecnie przebywa w kolonii kobiecej w Homlu.
Kiedy moja córka zbierała podpisy dla kandydatów, organizowała pikiety poparcia dla Światłany Cichanouskiej, rzadko widywała dzieci. Zapytałam ją, czy tego nie żałuje, a ona odpowiedziała, że niczego nie żałuje, bo poznała wielu dobrych ludzi. To były jej słowa w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku.
Według szacunków O N Z w wyniku polityki represji i zastraszania setki tysięcy ludzi musiało opuścić swój kraj, około trzy i pół procent całej ludności Białorusi. Od początku represji w dwa tysiące dwudziestym roku przez białoruskie więzienia z powodów politycznych przeszło około pięćdziesięciu tysięcy osób.
I w studio do nas dołączył Paweł Łatuszka, zastępca szefowej rządu przejściowego na Białorusi. Witamy serdecznie.
Dobry wieczór.
Panie ministrze, mam takie pytanie. Czym tak naprawdę ta sprawa pozwu przeciwko Łukaszence różni się od znanej nam sprawy Putina, który jest ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny za deportację ukraińskich dzieci?
Łukaszenka popełnił trzy z czterech najpoważniejszych zbrodni międzynarodowych. Wśród nich jest zbrodnia przeciwko ludzkości, zbrodnia przeciwko narodu białoruskiemu. I my, kiedy zaczęliśmy zajmować się tą sprawą półtorej roku temu, przygotowaliśmy pierwszy raport razem z litewskimi partnerami Justice Hub. I później po spotkaniu już z wiceministrem sprawiedliwości rok temu, właśnie w wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przedstawiliśmy rozwiązania prawne, że popełnia przestępstwa transgraniczne, który Są na terytorium Białorusi, a później, kiedy ludzie uciekają za granicą, dopuszcza się prześladowań już na terytorium krajów Unii Europejskiej. Także mamy dwa rodzaje przestępstw. Deportacja, zmuszenie do opuszczenia terytorium Białorusi w związku z tym, że jest strach, terror, prześladowania, śmierci, zabójstwo, tortury, przestępstwa seksualne. Ludzie uciekają. Później, kiedy znajdują się za granicą, już też kolejny raz są prześladowani, to znaczy brak możliwości otrzymać paszport, zagrożenie na przykład zabójstwem życiu, zdrowia, e, prześladowanie najbliższych, zatrzymanie rodziców na Białorusi, e, skazanie zaoczne. I to właśnie ma charakter transgranicznego przestępstwa i eksterytorialnego przestępstwa. I tą, tą, to podejście zaakceptował rząd litewski i dosłownie w tym tygodniu złożył odpowiednie dokumenty do Trybunału Karnego w Hadze.
No właśnie, rząd litewski, ale na Litwie mieszka siedemdziesiąt tysięcy Białorusinów, w Polsce wielokrotnie więcej. No i pytanie jest dosyć oczywiste. Czy starał się pan rozmawiać także z rządem polskim i czy dlaczego Polska razem z Litwą nie złożyła tego pozwu?
Tak, mieliśmy wstępne rozmowy. Ostatnie pół roku mieliśmy kilka spotkań w Ministerstwie Spraw Zagranicznych z ministrem sprawiedliwości, panem Adamem Bodnarem. Te rozmowy toczą się nadal. Słyszeliśmy również już wypowiedź Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które politycznie popiera decyzję strony litewskiej, ale myślę, że strona polska potrzebuje dodatkowego czasu. Mam nadzieję, bo nam bardzo zależy na tym, że rząd polski będzie wspierał rząd litewski i również złoży swój referał, swój wniosek do Trybunału Karnego, bo największa grupa Białorusinów teraz mieszka na terytorium Polski. No, co najmniej dwieście pięćdziesiąt tysięcy. W ogóle mówimy, że zdeportowanych jest ponad trzysta tysięcy Białorusinów. I tu korzystamy z materiałów przygotowanych przez komisarza do spraw praw człowieka O N Z i z odpowiedniego sprawozdania Rady Europy, Rady Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy.
Akurat mamy stanowisko polskiego M S Z u w tej sprawie. Posłuchajmy.
Zgadzamy się, że istnieją uzasadnione podstawy do twierdzenia, że reżim Łukaszenki mógł popełnić zbrodnie zdefiniowane w statucie Międzynarodowego Trybunału Karnego. Ministerstwo Spraw Zagranicznych we współpracy z innymi właściwymi podmiotami analizował tę sprawę i proces ten będzie nadal kontynuowany. Z zainteresowaniem zapoznamy się z argumentacją strony litewskiej. Oznacza to pełne poparcie dla wniosku litewskiego przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych R P.
Gdybyśmy trochę wybiegli w, w przyszłość, to jakie mogą być naprawdę realne konsekwencje tego pozwu i, i tej, tej sprawy dla Łukaszenki? No wiadomo, że on raczej nie podróżuje po krajach zachodnich, tak? Ale w jaki sposób mogą dotknąć go skutki tego pozwu?
Po pierwsze, powinniśmy zrozumieć, że bandyta siedzi przy władzy na Białorusi. Nadal rządzi w sposób nielegalny, ale rządzi na Białorusi. Dopuszcza się zbrodni przeciwko ludzkości w stosunku do narodu białoruskiego, jak na terytorium Białorusi, tak i już na terytorium Unii Europejskiej. To jest zagrożenie. Zagrożenie nie tylko dla Białorusinów, a również dla Europy. Bandyta powinien ponieść odpowiedzialność, bo to jest ważne, ważne dla Białorusinów walczących w ciągu tych czterech lat o wolność i demokrację w swoim kraju. Kiedy bandyta dopuszcza się przestępstw i nie jest e, ukarany za to, to w co wierzą Białorusini? Czy będą oni wierzyć w demokrację, czy będą wierzyć w skuteczność? Pociąg z Łukaszenką e, właśnie ruszył ze stacji Mińsk Centralny w tym tygodniu. On już jest tam pasażerem. Pytanie powstaje, jak wielu chętnych będzie razem z nim pojechać tym pociągiem Mińsk-Haga. I to nasze przesłanie również elitom zrzeszonym wokół Łukaszenki. To nie znaczy, że jutro to spracuje, może nawet i nie pojutrze, ale na pewno to mocny przekaz. Chcecie wsiąść do tego pociągu, chcecie być w Hadze, chcecie być podejrzanymi o popełnienie przestępstw, międzynarodowych przestępstw przeciwko człowieczeństwu, przeciwko ludzkości. I to pytanie dla nich. To jest bardzo mocny krok i motywujący Białorusinów i takie, takie odpowiedzi dostałem. Sporo ludzi zaczęło pisać i nawet gratulować. Nareszcie, nareszcie coś się dzieje. A drugie to jest nasze zadanie, rozłom w elitach.
Ale ja bym chciał dodać, że jak na razie to w Mińsku udają, że za bardzo się nie przejęli tą sprawą. Mamy wypowiedź łukaszenkiewskiego ministra spraw zagranicznych Maksima Ryżenkowa.
Nie trzeba być uznanym znawcą prawa międzynarodowego, żeby zrozumieć absurdalność i nadużycie stawianych zarzutów. Dla nas daremność wysiłków Wilna i jego kuratorów jest oczywista.
Absurdalność jest e, służyć reżimu Łukaszenki. I Maksim Ryżenkow, który kiedyś pracował jako dyplomata białoruski w Polsce, był zastępcą ambasadora, powinien zdawać sobie sprawę, że właśnie jeżeli mówimy o jurysdykcji Międzynarodowego Trybunału Karnego, to on przede wszystkim kieruje swój, jakby w, kieruje swoje wnioski w stosunku do najwyższych urzędników państwowych, również i w stosunku do ministrów spraw zagranicznych. Jeżeli dalej będzie służył reżimowi, to kto wie, może się okazać również w Hadze w najbliższej perspektywie.
No na razie, na razie mówi w sposób oczywisty to, co, czego można było się spodziewać. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że pozew Litwy do Międzynarodowego Trybunału przeciwko Łukaszence nie jest w zasadzie nie jedynym, tak? Kilka organizacji pozarządowych, w tym Freedom House, złożyły pozew w sprawie deportacji ukraińskich dzieci na Białoruś. Jak ta sprawa może wpłynąć na ten pozew przeciwko Łukaszence, który składa Litwa?
To raczej uzupełniające dokumenty. Zaczęliśmy jako Narodowy Zarząd Antykryzysowy zajmować się sprawą deportacji ukraińskich dzieci z tymczasowo okupowanych terytoriów Ukrainy jeszcze w ubiegłym roku i dwukrotnie złożyliśmy dwie komunikacje. Tak, taką ma to nazwę, do Trybunału Karnego. Osobiście miałem spotkanie z zastępcą prokuratora Hana w Hadze, gdzie przedstawiliśmy dowody i udowodniliśmy, że Łukaszenka dopuszcza się zbrodni wojennej, zbrodni deportacji dzieci z Ukrainy. Wczoraj Łukaszenka, kiedy miał spotkanie w obwodzie brzeskim, nawet publicznie kolejny raz się przyznał, że zajmuje się przemieszczeniem dzieci ukraińskich sierot. I właśnie nikt nie ma prawa oprócz kraju, ich obywatelstwa, decydować o tym, gdzie te dzieci mają wyjechać. Łukaszenka zabiera tych dzieci i wywozi na terytorium Białorusi, a później dopuszcza się indoktrynacji. My jako Narodowy Zarząd Antykryzysowy udowodniliśmy schematy finansowania, jak to jest działa w strukturze, że to się odbywa w ramach tak zwanego Związku Białorusi i Rosji, ZBiR, jak często mówią również w Polsce, że Łukaszenka jest decydentem, on podejmuje decyzje organizacyjne, prawne i finansowe. I to, co ostatnio zrobili organizacje pozarządowe ukraińskie, to jest też bardzo ważne, bo to uzupełnia to śledztwo, które prowadził nasz Narodowy Zarząd Antykryzysowy. Ale zależy tu teraz, myślę, że wiele od strony ukraińskiej, bo to są dzieci ukraińskie. My przekazaliśmy w sposób formalno-procesowy wszystkie materiały do prokuratora generalnego w Ukrainie. Także ja mam nadzieję, że Ukraina również skieruje swój wniosek do Trybunału Karnego w Hadze i order, nakaz aresztowania na Łukaszenkę będzie wydany. Czekamy na stanowczą pozycję, stanowisko strony ukraińskiej.
Miejmy nadzieję, że tak będzie, a w tym momencie musimy postawić kropkę. Sprawie będziemy się oczywiście przyglądali. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
A my kontynuujemy nasze wydanie.
Rekordowe wydatki na obronę i cięcia w finansowaniu polityki społecznej. Rosyjski rząd przedstawił Dumie Państwowej projekt budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wydatki na armię i wojnę, które w tym roku wzrosły już o rekordowe siedemdziesiąt procent, w kolejnym kwartale ponownie wzrosną.
Jednocześnie będzie mniej pieniędzy na potrzeby ludności, mimo że urzędnicy rosyjscy głośno mówią coś przeciwnego: armaty albo masło. Jasne jest, że w tym ulubionym powiedzonku Putina, wymyślonym zresztą niegdyś przez nazistowskiego zbrodniarza Hermana Göringa, ostatecznie wygrywa pierwszy punkt. Więcej w naszym materiale.
Projekt budżetu na przyszły rok po raz kolejny zadziwia Rosjan i cały świat rekordowymi wydatkami na wojnę i obronność. Prawie sto pięćdziesiąt miliardów dolarów, czyli około czterdzieści procent całkowitych wydatków kraju. Pozycja budżetu wojskowego rośnie o jedną czwartą, a płatności na rzecz sfery socjalnej zmniejszają się o prawie dwadzieścia procent. Prezydent Rosji uważa, że to zdrowe podejście.
Вот
Relacja między bronią a masłem powinna zostać organicznie zintegrowana z ogólną strategią rozwoju państwa.
Rok temu budżet na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pobił już rekord obronności. Następnie koszty wojny wzrosły o sześćdziesiąt osiem procent. W porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym przed inwazją na Ukrainę na pełną skalę wzrosły trzykrotnie. Wcześniej Putin w swoim ulubionym porównaniu zapewniał, że armaty nie będą ważniejsze od masła. Na koniec jednak zgodnie z hasłem popularnym w nazistowskich Niemczech wybrał armaty.
Istnieje takie stabilne wyrażenie: armaty zamiast masła. Obrona kraju jest oczywiście najważniejszym priorytetem, ale przy rozwiązywaniu problemów strategicznych nie możemy powtarzać błędów z przeszłości.
Rok później zmienił zdanie.
Tutaj oczywiście są ograniczenia, rozumiemy to. Odwieczne pytanie, co jest bardziej opłacalne, broń czy masło? Mamy to na myśli.
Choć broń, wbrew obietnicom, stała się bardziej opłacalna, w nowym budżecie nie zapomniano o maśle, tylko nie dla wszystkich. Koszty utrzymania Putina i jego administracji powinny wzrosnąć o dwadzieścia pięć procent, dokładnie w takich samych proporcjach jak w przypadku obrony. W szczególności mówimy o wynagrodzeniach pracowników i zakupach na potrzeby Kremla, chociaż w oficjalnych raportach głównym priorytetem jest wsparcie społeczne dla obywateli.
Jakie są priorytety budżetu? Pierwszym z nich jest wsparcie społeczne obywateli.
Przy tym wydatki na pomoc społeczną zmniejszają się o trzynaście miliardów dolarów. Jak wytłumaczyć to obywatelom? W publikacji wydania The Bell opisane są zalecenia rządu dla mediów. Radzą one unikać tematu podwyżek podatków, na przykład akcyzy na alkohol, papierosy i podatku dochodowego. Większość pozycji wydatków wojskowych jest tajna.
Beneficjenci wojny zarabiają pieniądze, zarabiają dobre pieniądze i dla nich to jest prezent. Oznacza to, że będzie więcej zamówień, więcej kontraktów, więcej do zarobienia, więcej do kradzieży. Po prostu świetnie, mój Boże, ale dla reszty populacji jest to katastrofa.
Według prognoz części ekspertów już w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku zwykli Rosjanie mogą doświadczyć problemów w rosyjskiej gospodarce. Na przykład dwukrotnie wzrosną wydatki na mieszkalnictwo i usługi komunalne, ale jednocześnie będą one siedem razy mniejsze od wydatków na wojsko.
W ubiegłym roku, w grudniu, nagle zlikwidowali o połowę Narodowy Fundusz Majątku, sprzedając juana, resztę euro i złoto, aby załatać dziurę budżetową. W tym roku będzie tak samo. Dlatego wejście w rok dwa tysiące dwudziesty piąty ze wzrostem wydatków na wojsko to samobójstwo.
Przede wszystkim samobójstwo budżetowe.
Międzynarodowy Instytut Badań nad Pokojem w Sztokholmie szacuje, że po inwazji Rosji na Ukrainę na pełną skalę światowe wydatki na obronę wzrosły o sześć i osiem dziesiątych procent do rekordowej kwoty dwóch i czterech dziesiątych biliona dolarów. Rosja zajęła trzecie miejsce w rankingu wydatków na obronność w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Chiny są na drugim miejscu, a Stany Zjednoczone na pierwszym. I chociaż budżet obronny U S A jest osiem razy wyższy niż rosyjski, wywiera to o połowę mniejszą presję na gospodarkę kraju. Moskwa wydaje już sześć procent P K B na broń i armię, podczas gdy Waszyngton wydaje tylko trzy i pół.
Igor, te, te sześć procent to chyba tak naprawdę jest duża fikcja w, w tym rosyjskim budżecie, bo tak naprawdę wydatki na wojnę, na wojsko są porozparcelowane tak po różnych instytucjach, resortach i tak dalej, więc realnie te wydatki na, na zbrojenia i na armię są dużo większe.
No tak, wydatki rosną, a z dochodami też nie jest najlepiej. Jedna z lokomotyw gospodarki rosyjskiej, gigant energetyczny na światową skalę Gazprom, pierwszy raz od dwudziestu pięciu lat zanotował straty. Według rosyjskiego Forbes jest na pierwszym miejscu wśród najbardziej stratnych rosyjskich przedsiębiorstw.
No a był czas, kiedy prezes Gazpromu przechwalał się, że jego koncern będzie pierwszą na świecie spółką, której wartość przekroczy bilion dolarów. No a teraz mogą być pierwszym gigantem energetycznym, który straci na eksporcie gazu.
Co ciekawe, w pierwszej dziesiątce najbardziej stratnych firm rosyjskich od razu trzy zajmują się wydobyciem i sprzedażą gazu.
No to nie dziwi, bo stracili gazowy rynek europejski, została im ropa, ale i tam nie jest tak super jak było. A kiedy rosną wydatki, a spadają dochody, to nigdy nie kończy się dobrze.
Na przykład tak dobrze jak w naszej następnej historii, ale o tym za moment.
Wojna to nie tylko manewry wojsk, ale także wiele osobistych tragedii. Nawet w morzu smutku i dramatów jest jednak miejsce na nadzieję.
Nasi koledzy, dziennikarze czeskiej telewizji publicznej, byli świadkami prawdziwego cudu. Ojciec odnalazł swojego syna, który zaginął na froncie.
Miasto Pokrowsk, obwód doniecki. Szukam syna, pisze Juryj kredą na szkolnej tablicy. Sama szkoła została zniszczona przez pociski. Syn Juryja, Wiktor, jest ukraińskim żołnierzem, który zaginął.
Zaginął dwudziestego czwartego sierpnia tego roku w pobliżu Sełydowa.
W poszukiwaniu syna Juryj przejechał setki kilometrów. Dziennikarze spotkali się z nim w Pokrowsku, gdzie Juryj rozmawiał z każdym wojskowym, którego spotkał.
To jest pięćdziesiąta dziewiąta brygada, w której służy mój syn.
Nawet dowództwo tej brygady nie mogło pomóc. Obecnie trwają ciężkie walki w pobliżu Pokrowska i w rejonie Sełydowa. Rosyjskie wojska posuwają się naprzód. Samo miasto jest ostrzeliwane przez artylerię i bombardowane z powietrza. Lokalne władze ewakuują mieszkańców.
Poszukiwania są bardzo trudne, ale nie tracimy nadziei i na pewno nie pozwolę Jurijowi samemu pojechać rowerem na pole bitwy.
Wolontariusz Oleh Tkaczenko pomógł Jurijowi spotkać się z kapelanem brygady. Jego syna nie ma na liście poległych, nie oznacza to jednak, że żyje.
Czasami nie można dowiedzieć się, gdzie zginął bojownik, ponieważ pozycje są rozrzucone na kilometry.
Znowu poszukiwania, znowu niejasność i niepokój, który trudno opanować. I nagle telefon.
Mamy dobre wieści. Syn Jurija został odnaleziony. Jesteśmy w drodze, aby go odebrać.
Prawie miesiąc po zaginięciu starszy szeregowy Wiktor został odnaleziony, jednak w złym stanie i strasznie wychudzony. Powiedział, że ukrywał się w budynku po tym, jak Rosjanie zajęli pozycję wokół niego.
W najlepszym wypadku zabiją, jeśli mnie złapią. W najgorszym będę torturowany.
Dla ojca to ulga, ale również trudne doświadczenie.
Podniosłem słuchawkę, usłyszałem głos mojego syna. Nie wierzyłem w to.
Według ukraińskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych na dziś w kraju zaginęło pięćdziesiąt pięć tysięcy osób. Większość z nich to żołnierze.
No jaka podnosząca na duchu historia, prawda?
Tak, bardzo.
Tego typu, tego typu historii jest na ukraińskim froncie niestety bardzo dużo, bo tysiące żołnierzy zaginęło przecież.
No tak, nawet niektórzy mówią, że o dziesiątkach tysięcy, tak? I to z obu stron, z rosyjskiej strony też nikt nie wie.
Mhm. Ale na dzisiaj musimy już niestety kończyć.
No tak, to był program AkcentWschodni, który jest przygotowany przez telewizję Biełsat dla T V P Info.
W studiu byli Ihor Kulej Zapraszamy za tydzień w sobotę o osiemnastej trzydzieści.
I Michał Kacewicz.
Do widzenia.
Do zobaczenia.